Hej, cześć, witajcie moi drodzy, z tej strony Scorpio i witam was w kolejnym odcinku z FIFA 14 Ultimate Team. Dlaczego muzyka nie leci w tle? Ponieważ ostatnio dostałem prawa autorskie za jedną nutkę i stwierdziłem, wyłączę tą muzykę. Ja nie chcę mieć problemów, wy też nie chcecie, żeby mi usunęli kanału, dlatego wyłączę tą muzykę dla bezpieczeństwa. Dobra, nasza Anglia, OP Anglia, cud malina, grubasy OP Anglia, gotowa na kolejny mecz ósmej ligi, 6 punktów, unikamy spadku za niedługo. Tu widzicie już, że znowu nowa drużyna tygodnia, bardzo dobrze. Tak. Argentyna, jestem zaskoczony, że Argentyna rozniosła tak potężną Holandię. Ja myślałem, że Holandia ich rozmiecie, ale tylko Mascherano, no kurde, tak dziwnie dostał z główki od Holendra, że kurde on przez chwilę stracił przytomność, on tak upadał, kurde, jakby miał zaraz, nie wiem, zgona strzelić. Ale no, cud szczęście, że on nie doznał poważniejszych urazów. Zaczynamy meczyk, ale to będzie naprawdę mecz. Holandia, Boże, Holandia, Argentyna, Niemcy, to ja liczę, że Argentyna rozmiecie ich, chociaż ja bardziej widzę Niemców z pucharem w ręku. Bo no jak widzieliście chyba 2 dni temu, co ona robiła z Brazylią. Szkoda gadać. Dobra, zaczynamy. Jakieś tutaj zmiany? O właśnie, tu trzeba Kerrika dokarmić. Bo sobie zbudowałem cały skład z Manchester United. I on tu trochę u mnie grał. Użytkował u mnie. Więc damy mu teraz trochę kondycji, żeby mi nie sapał, że coś mu nie tak. I tak mam sporo kart kondycji, to nie panikujcie. A jeszcze ty dostaniesz, Ferdinand, bo też należysz do Manchesteru, to... Znaczy ja sobie tak stestowałem ten skład, nie żeby tak już od razu nim całym grać. No bo miałem sporo zawodników, mam ich sporo, to wiecie, wykorzystuję to. A właśnie, ostatnio Gerrard u mnie strzelił gola, dlatego damy mu jakiegoś buffa, boosta i cokolwiek jeszcze mogę powiedzieć. Tylko co mu dać? No chyba nie pierdolnięcia. No coś, żeby, nie wiem... O, żeby coś bardziej pod defensywę. Dajmy mu obronę plus 15, żeby naprawdę bronił mocno. Dobrze, kto jeszcze? Który będzie... O, i Kozak Rooney. Rooney oczywiście też dostanie coś pięknego, tylko co mu damy? Dribbling, no dribbling to już on i tak ma dobry.
No kurde, nie wiem, powiem wam szczerze. Chyba albo za strzelaniem byłbym, albo za tym dryblingiem. Ale jakbym mu dał strzelania, to on już będzie miał 99, skurczybyk. To będzie miał 98 dryblingu. Żeby tych strzałów nie miał za mocnych, to ja mu dam nieco dryblingu, żeby mi tutaj kozaczył na arenie. Dobrze. No i to tyle. I jeszcze Hartowi muszę dać buffa, bo ja nie mogę pozwolić sobie... Ło, ten to ile ma... O, Hart, ty jesteś bogaty, masz sporo tych buffów, Jezu. No to będę cię co mecz buffował, bo ty chłopie jesteś naprawdę chuja nie gracz. Dobra, ustawienie, co mu damy teraz? Ostatnio żeśmy dali łapanie. To teraz moglibyśmy mu dać na przykład refleks. Jaki on ma refleks? No już i tak ma dobry. Ustawienie, też ma dobry. No wykopy, no to nie opłaca mi się. Albo Robinsona da, albo tempo. Bo tempo, jak patrzę, to on ma słabe, więc dajmy mu dzisiaj szybkość. Żeby pociskał. Tryskał szybkością i energią. Dobra. No i to tyle w sumie z tych buffów. Nikomu innemu nie będę dawał. Wilshire, ty i tak masz się starać, bo ty chłopie masz u mnie duże predyspozycje na napastnika, bo to żeś jak pierdolą tego bramkę przy pierwszym meczu Lidze ósmej, to normalnie szczena mi opadła. Dobra. Turek, dostałeś już swoje zupki chińskie, dostałeś. Teraz możesz już się cieszyć i jedziemy z kolejnym meczem. Dzisiaj miało nie być FIFA, ale będzie ze względu na to, że nie mam co nagrywać, poza jeszcze Gotikiem. A MTA jakoś, nie wiem, teraz ostatnio nie mam ochoty, nie wiem, może ze względu na te wakacje. Może zrobiłem błąd, że dałem do harmonogramu. O kurde, o kurde. O Boże, już mnie głowa boli. O matko ic, o ho, ho. Uuu, oj, będzie bolało. I to jeszcze Polak, bo już pisownia Deutsche to już po Polaku. O Boże, Boże, Boże. Dobra, troszeczkę opanować nerwy, przygotować się do tego.
Świetny początek sezonu dla tego zespołu. A jeśli będą konsekwentnie podążać tą drogą, to najwyższe lokaty w tabeli wydają się jak najbardziej w ich zasięgu.
O, Pizduś Plastuś, super, jeszcze fajna nazwa klubu. Oj, szykuje nam się tutaj całkiem zacięty mecz. Macie działać, panowie. Ja w was wierzę. Ja w was wierzę!
Mamy atakowanego przeciwnika, który próbuje odebrać mu piłkę.
Pan Rooney już się przebił przez cały skład, ale niestety już Mark Hummels zrobił swoje.
Blisko jest do bramki. Dzisiejsze spotkanie poprowadzi Pan Czok.
Bronić się, bronić się, kurde. Bo pan Royce nam tu zrobi krzywdę. Tej no, będzie bolało. Tej on jeszcze umie tutaj nas w chuja robić.
Czy zdecydował się na strzał? Widać, że jest załamany tym niecelnym strzałem.
Pudło. O, jeszcze ma koszulki z Barcy. No, widzę, że tutaj będziemy mieli nie lada wyzwanie, a może nawet i problemy.
Dobre to podanie głową.
Dobra, spieprzaj mi stąd. O, Piszczek wziął tą piłkę.
Odzyskali piłkę w środku pola.
Czyli on ma Niemców z FC Bayern, plus jeszcze trochę Borussii.
Uwaga, może być groźnie.
Okej, Hill, ładnie, ładnie.
Zwycięsko z tego starcia wyszła. Czy to wykorzysta?
Tej, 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 tej! Bierz tą piłkę, dobrze, Hart. No, nie śpisz. Przynajmniej.
O, no Rooney, ty idioto, czemu żeś to zrobił? No taką miałbyś idealną okazję.
Marco Reus, a szkoda, strata.
Dobrze, bierz tą piłkę, Carrick, ale nie tak mu podawaj, nie do czarnej Alaby. Bo ty wiesz, co to dla ciebie się może skończyć. Wykop to, wykop to. Bo to będzie groźny team, więc tu trzeba dużo wykopów robić.
No i Rooney jest znakomitym strzelcem, nigdy nie przepuszcza okazji do zdobycia bramki.
No Rooney, kuźwa. Bronić się jakoś. Błaszczykowski, ten co je barszcz. No pchaj, pchaj go. O, dobrze, Cahill nie.
Przeszedł go bez problemu.
Dobrze, mają rożnego.
Przejmuje piłkę na skrzydle.
No wypchnął mnie trochę. Tylko uważaj, bo tutaj on może nastrać tego rożnego.
Za moment wznowienie rzutu rożnego.
No kurde, co zmieniasz?
Mandżukić! No, muszą popracować nad celnością, bo na razie trafiają w bramkarza.
O, Hart, pochwała dla mnie. Oj, nie spodziewałem się po tobie czegoś takiego. No Palikot, podaj do niego, dobrze.
Rooney.
I Wayne Rooney biegnie. On może dośrodkować bądź nie.
Powstrzymanie rywali, znowu przejęli piłkę.
Niestety nie dośrodkuje. Lecz Walker, Palikot.
Świetnie przewidział to zagranie i przejął.
Jak Palikot pierdolnął, ale obronił jego bramkarz.
Pięknie interweniuje.
Jaki bramkarz?
Piłka wychodzi i będziemy mieli rzut rożny.
Bo nie widziałem jego.
Patrzmy na powtórkę. Świetny strzał z dystansu, ale nie No, w powtórce widać.
Dobra, ale ma zielonego Shaqiriego i jakiegoś Iema.
Strzał świetny, techniczny, ale celny wypadek.
I Boże, Iema, i Elfa. Kurde, Carrick! Leno. Dobra, jakiś nowy bramkarz, nie znam typa za bardzo.
Czytelne podanie, zbyt czytelne, przynajmniej dla niego.
O, Wolikot, Palikot. No pudło, panie, panie, grajże no.
Oj, kompletnie nieudanie. Jak mówią młodzi ludzie, masakracja.
16 minuta i jeszcze się nic nie stało. Oj, nie, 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 nie. No, kurde, pchaj się z tym Mandziukiciem. Dośrodkujesz mi to.
Robi się niebezpiecznie.
No, robi się, panie, robi się.
O to chodziło! Pole karne.
O! Szykowało się.
Czysta interwencja, dobry odbiór i są na połowie rywala.
Carrick, Carrick, kurde, no. Royce ci zabrał. Weź to. O, dobrze.
Raheem Sterling.
I Sterling ponownie będzie dośrodkowywać. Tylko tym razem nieco lekko.
Jest dośrodkowanie. Wilshere pewnie blokuje piłkę.
O, Wilshere. No, kurde, on taki trochę ofensywny jest.
Przeciwnicy przejmują piłkę.
Pomocnik, ale ofensywny też taki kozak.
Royce.
Kurde, ale uważać, uważaj, bo oni teraz będą nacierać. Z jak najbrutalniejszej strony. O Boże, niedobrze.
Czy to wykorzysta? Uderzenie? Ależ ta bramka!
Kur... Sorry, ale mój rage jest już nieopanowany. No ja nie mogę. Royce nam strzelił gola, a Hart oczywiście opierdyla się. Jak zwykle, no.
Takie uderzenia są najtrudniejsze do obrony.
Aż mnie bierze na coś, żeby czymś rzucić. No poważnie.
Zdolny ruch. Piękny gol. Przed tym strzałem spojrzał tylko na moment, jak ustawiony jest bramkarz.
Ja pier... No i przegramy to. Ja czuję przegraną.
Blisko pole karne, może strzelać.
Chyba zrobię jakąś rozsądną zmianę. O, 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 dzięki za rożnego, Jerome Boateng.
No, umiejętnie przejął teraz obrońca. I będą mieli rzut rożny.
Może to będzie szansa na remis. Może nie.
Często Rio Ferdinand.
O, ale strzelaj, Rooney, co ty robisz?
Ja zaraz na niego napluję normalnie. Nie, no bronić się. Dobrze, Ashley Cole, dobry wślizg. Pozytywny, no ale nie do niego.
Michael Carrick.
Kurde.
Wilshere.
Wilshere, podaj mu to dobrze. Zajebiste podanie, tylko żeby nie było spalonego.
Raheem Sterling.
I Sterling, dośrodkowanie.
Mamy centrę.
No ale znowu się bronią, no. I uważać, żeby nam drugiego gola nie strzelili. O, Gerrard walczył.
Gerrard stara się nie stracić piłki.
On tu czysta ofensywa. O, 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 o.
Okazja! Sam na sam!
No pudło, szmato.
Zdecydował się na strzał.
Hart, wykop to i masz, kurde, mi bronić wszystko, bo jak nie, to normalnie ci przerobię na bitki.
Świetnie się ustawił i przejął piłkę.
Przerzekam ci to. No nie, no i ten oczywiście podał do Royce'a. A jeszcze oni nie potrafili wyłapać piłki. No kurde, bo nas
Źle zagrana piłka i jest out dla przeciwnika.
Cahill, kurde. Tam masz swoich zawodników czy z boku? Ty kurde ślepy jesteś.
Mario Mandzukic.
No i Mario Mandzukic, no i ten debil też zrobił błąd.
No, przy takich podaniach ciężko skonstruować składną akcję.
Pff, won mi stąd. Won z mojej połowy. Dobra.
Gary Cahill.
Kurde, musi być jakiś place. O, i dobra, po place'ie.
Dobre przejęcie podania w środku pola. Teraz Rooney.
Schweinsteigera. Niedobrze. Ma.
Walcott.
Palikot, biegnij. Jesteś najszybszy w Anglii, kurde, i chyba najszybszą kartą. Ze wszystkich. Walcott. O, ale niestety, no nie wyszło.
Znakomicie chwyta.
Znowu błąd. O, o, o. Spalony. Tu już było pewne.
Szkoda. Za szybko chciał ruszyć do tego podania.
No, spalony jak nic.
Spalony.
Jeszcze miałem jednego ze sobą. Dobra, może tą połowę przegramy, ale będę walczył o remis. Przynajmniej. O, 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 pan Rooney!
Czy to wykorzysta? Strzela!
No patrz, kurde, obronił.
Znakomicie bramka. Nie może być inaczej. Rzut rożny.
No niestety, niestety, panie Szpakowski. I to mnie boli.
No nie można powiedzieć, że był to udany stały fragment gry.
No nie, no walcz! No kurde, ten jego Leno jest dobry. I to mnie wkurzać zaczyna. O, pięknie, pięknie. Doskonale.
Przejęcie w środku pola, teraz oni mogą zaatakować.
Kejrik, Kerik. Spalony kolejny. No kurde, co ten sędzia się na mnie uwziął?
No trudno jednoznacznie ocenić, czy był spalony, czy nie.
Chyba chce, żebym ja to przegrał.
Na pewno ta decyzja pozbawiła ich bramki. Przy piłce Rooney.
Dobra, zamknij pysk. Teraz jest okazja z daleka, ale niestety, kurde, obronę ma dobrą i znowu łapie jego bramkarz piłkę.
No zastanawia się, czy nie strzelić. Udanie zawykonuje ten strzał.
Kurde, no niedobrze. To jest już po prostu... No co za szmata pieprzona, kurde, jak mu zaraz wbiję do domu i mu rodzinę ubiję, to kurde skończy się jego dzień spalonych.
Lubi grać na granicy spalonego, ale powinien bardziej uważać.
No patrz, no szmata już mi 3 spalone zdążyła wbić.
Przy piłce Rooney.
O, Wayne Rooney. Pokaż, kurde, że masz jaja.
Przejął piłkę.
No i niestety nie ma jaj.
Marco Reus.
Ma pizdę, a nie jaja. Niestety, no Gerrard, podaj mu to. No, ten jeszcze źle podał.
Lewandowski.
Walker.
Carrick.
Kurde, Carrick. Bo zaraz dokonam paru zmian i się ogarniecie. Tej no, ale może zaczęlibyście coś robić.
Trochę Nerwowa interwencja.
No jest bardzo nerwowo.
Royce.
Nie wiesz, jakie to jest dla mnie uczucie. Grać z Deutschami.
Przy piłce Rooney.
Choć mimo tego powinni wygrywać 10-0, ale oni coś, nie wiem.
Złe podanie i strata w środku pola.
No kurde, trzeba będzie zmianę wprowadzić, bo to tak nie może być.
Cudownie dograł.
Aj, dośrodkowanie do dupy mu wyszło w ogóle.
Sędzia pokazuje rzut rożny.
Ale marożnego jakimś wałem, nie wiem. Chyba musiałem tknąć gdzieś piłkę przy biegu. No kurde, co zmieniasz piłkę? No bo na Royce'a liczy. On liczy na Royce'a.
No nie był to udany rzut rożny.
O, o, no co za lagi!
Brawo, ładnie podał.
Koleś!
Drużyna przeciwna przejmuje piłkę w strefie obrony rywala.
O, biegnij z tą piłką, biegnij! Walcott! Palikot, Palikot.
Carrick robi się niebezpiecznie.
Carrick, może z daleka.
Przy takim strzale z daleka trudno go będzie pokonać.
A, dobra. Nie liczę już na to, że w pierwszej połowie nadrobię.
Świetnie interweniuje.
Dobra, jest przegrana 1-0.
1-0, koniec pierwszej części spotkania.
Zobaczymy, co dalej. Royce nam niestety strzelił bramę. Nie chcę tego oglądać. Idź mi z tym syfem. Dobra, jakaś zmiana, no kurde, no ja nie wiem, kogo bym tu mógł zmienić. Patrzę i patrzę. Coś na pewno z obroną, żeby była lepsza, no. Gibbs, Gibbs, Jagielka, Richards. Może Jagielka wbije, tylko za kogo on może wbić? Jagieleczka za Cahill, Ferdinand, Cahill. Dobra, na razie jeszcze zmian nie robię. Jak będzie gorzej, to wtedy trzeba będzie zrobić.
Zaczęli. Druga połowa rozpoczęta.
Bo jak widzę, Rooney jeszcze jest w formie. Dobrze. O, to było zajebi... Na miano asystenta do dośrodkowania.
Jest teraz atakowany, próbuje mu zabrać piłkę.
O, cyjny.
Przejęcie, brawo.
No strzelaj!
Ma trochę wolnego miejsca, strzału.
No Walcott!
Broni.
No kuźwa, podaj to.
Piłka wychodzi w pole.
No co za szmaciarz i spalony, no.
Efektownie chciał to zrobić, ale nie wyszło. Sędzia wypytuje, jest spalony.
Ale no Palikot strzeliłby swojego pierwszego gola w życiu w ogóle. I w moim składzie.
Wilshere. Blisko pole karne, może strzelać.
Dobra. No. Kurde, no.
Royce.
Zaraz będzie źle, bo ja czuję, że ten Royce chyba będzie miał chrapkę na drugiego gola.
No szkoda, nie udało się opanować piłki.
No i dzięki, szmato.
Powstrzymali rywali, znowu przejęli piłkę. Dobra wrzutka w pole karne może być groźnie.
Dośrodkuj to. A, nikogo tam nie było.
Niestety nic z tego nie wyszło.
Fascynujące.
Piłkę zdobyła drużyna przeciwna.
A, dobrze.
Świetnie się ustawił i przejął piłkę.
Ło, jakie podanie. I dośrodkuj, Sterling.
Będzie szansa na bramkę. Wayne Rooney!
A, no i Rooney, ale kurde, no ten Leno wkurza mnie.
Nawet nie musiał się ruszyć bramkarz. To zdumiewające. Statystyki strzałów są zupełnie odwrotne do statystyk bramek.
Zbyt dobrze broni. Dobra.
Nie wystarczy celować w bramkę, tylko trzeba trafić.
No. Kurde, sędzia, zejdź mi z oczu! Ja pierdolę, jeszcze przez niego złe podanie zrobiłem, co za szmaciarz.
Zupełnie nieudanie i rywale rozpoczną od rzutu z autu.
No nie dość, że mi daje spalone, to jeszcze mnie blokuje, kurde, sinol pierdolony.
Marco Reus. No i wypchnął rywala za linię.
Jak mu kurde zaraz bije do domu, to normalnie się skończy. Mówię mu.
No jak ty to podałeś?
Marco Reus.
Kuźwa, no przepchnij tego Reusa jebanego.
Przeciwnicy przejmują piłkę.
Dobrze, podanie. No, Rooney, szmaciarzu. No, dobrze, wyprowadza akcję. Palikot.
Theo Walcott.
No Palikot, kurde, pchaj się. Jesteś z twojego ruchu, jesteś, to kurde masz się pchać.
Centra w pole karne. Będzie niebezpiecznie.
O Boże, co to było? Nawet Sterling nie zdążył dobiec, czy tam Walker. Kurde, no co się z wami dzieje?
Wrzutka, pytanie tylko do kogo?
No, to był Sterling.
Łukasz Piszczek.
Sterling. Cholera, no. Nie, no irytuje mnie to.
Dobrze próbował, ale stracił.
Irytuje mnie to, że kurde muszę grać z nim. Przechodzą. No nie, no jak ty to podałeś?
Do kogo zagrał aut? Aut dla rywali.
Kurde, zaraz naprawdę zejdziesz. Ci to obiecuję.
Mario Mandzukic.
Zejdziesz, jeszcze cię zbiję na koniec.
Teraz Rooney.
Wilshere, podaj mu to. I Sterling.
Raheem Sterling.
Sterling, Sterling, kurde, już nie wiem jak mówić na niego.
Piłkę przejmują rywale.
No i super. No i dobra, do dupy, do dupy takie. No i super, teraz się Błaszczykowski rozbiegnie.
Błaszczykowski.
No i zrobi swoje dośrodkowanie. No co robicie, Cahill, dobrze.
Ashley Cole.
Chociaż ten nie śpi. No, Sterling! Nie, co za pała. Co za ruska pała. Dobra, Alaba. Szybka Alaba.
Hummels.
No Wilshere! No i co przywilej korzyści, ty kurde.
To będzie rzut wolny.
Łasarzu niedorobiony. Nie, no kurde, chcę remis.
A teraz przy piłce Rooney.
Rozumiecie mnie? Dobra, tu trochę kiwek porobimy. Dla efektu. Dobra.
No, ucieka obrońcy.
Dośrodkowanie jebnij.
Dośrodkowanie w pole karne.
Pięknie, Gerrard!
Gol!
1-1! Z główeczki zadupił. Znowu drugi gol w mojej reprezentacji.
Mamy powtórkę.
Zajebiście. Awesome fucking awesome.
Wyskok, uderzenie, gol i nikt nie zdoła go powstrzymać.
Uff, w końcu i ja wyczuwam, że to nie koniec jeszcze będzie.
Widać, jak perfekcyjnie opanował grę głową.
Ale jak będzie remis, to ja po prostu cieszę się i jeden punkt przynajmniej.
Gdyby posiadanie piłki miało rozstrzygać o wyniku, byłby remis. Tak, i widzimy teraz statystyki.
Dobra, won mi stąd, śmieciu!
Ciężko wskazać lepszego.
Masz rożnego, ciesz się.
Sędzia pokazuje rzut rożny.
Kurde, uważać, bo on teraz zmieni na Reusa. Nie, dał Schweinsteigera. Jebany.
Nieudane zagranie, zbyt nerwowo wybił tę piłkę.
Aha, fajnie. Lol, lol, co tu się dzieje? No, Wilshere! No, kuźwa! Co się z...
Marco Reus.
O, no i teraz Marco Reus, uważać. O, Rooney jak się dopchał do tej akcji, ładnie.
Próbował małe podanie, ale nie opanował.
Tej, no uważać! Dobrze, Hart, zajebiście.
Nieprawdopodobna obrona.
Tej, jak? <laughs> Idealne podanie na idealnego gola, ale niestety nic nie wyszło.
Strata, drużyna przeciwna przejmuje piłkę.
Choć jeszcze tej, no faul.
Nie ma wątpliwości, będzie rzut wolny.
Pchał mnie jak szmatę. I teraz z 34 metra. No zrobiłbym takie lekkie dośrodkowanie, żeby tak z główki pizgnąć, ale nie wyszło.
Ferdinand.
Kurde no. Blisko, narwaniec z ciebie.
Rożnego. Zobaczmy na powtórkę. Świetny strzał z dystansu, ale jeszcze lepsza obrona.
No przewiń to.
No i popatrzmy, strzał mocny, ale bramkarz miał czas na reakcję.
Dobra, zamknij się. Patrz na drugiego gola. Kurde no.
Broni i grają dalej.
No patrz. Ta jego uparta obrona. Tej no uważać.
No zobaczmy, czy sobie poradzi.
Royce. O dobrze. Teraz tu podaj. No co ty zrobiłeś, ty idioto? Dogoń go teraz, dogoń go.
Robi się niebezpiecznie.
Dogoń go teraz.
Czy to wykorzysta?
Jest, masz... O, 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 o!
Robert Lewandowski.
Boże, gorąco mi się już robi pod pachami. No co ty zrobiłeś, Sterling? Czemuś ty się zatrzymał?
Strata piłki.
Czy ja mam ci normalnie pasa szykować?
Alaba.
Dobrze, Ferdynand Kiepski, zajebiście.
No i będą mieli szansę z rzutu rożnego, a do końca niewiele.
Kurde, uważać, jeszcze 8 minut, ja chcę chociaż do remisu utrzymać. Nie chcę, że...
Mats Hummels ładnie złapał ten strzał.
Dobrze, Hart, pięknie. Po raz kolejny. O kurde. Uparci są. To widać. I to słychać. Podaj mu to. No czemu...
Niewiele do końca, tylko 5 minut.
Co ty robisz?
Nie ma rozstrzygnięcia w tym spotkaniu.
Dobra, Palikot. Palikot, Palikot, dośrodkuj. I dośrodkowanie szykuj.
Ma miejsce, by dośrodkować. O to chodziło! Dobrze teraz obrońca przechwycił to dośrodkowanie.
O, dobra. Gówno. Kupa. Dobrze, uważaj na lewego, bo to teraz będzie chyba dla niego jedyna okazja. O kurde.
Shaqiri.
Shaqiri.
Kapitalna wrzutka! Robert Lewandowski!
No ale czemu ty tego Hart nie złapałeś?
To ważny moment w tym spotkaniu, do końca już niewiele, a oni mają rzut rożny.
Chyba ci zaraz te palce poucinam. I zobaczymy, jak będziesz łapał te piłki bez palców. Oj, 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 uważać.
Często stałe fragmenty zmieniają wynik meczu, ale nie tym razem.
Pięknie obrona. Zajebiście, uważać, bo tu Błaszczykowski jakiegoś triksa szykuje.
Ależ zaprzepaścili okazję na strzelenie bramki, no ale brawa dla obrońców.
Uważać. Uważać.
Dobra wrzutka w pole karne może być groźna.
Oj, pięknie, pięknie. Pięknie obrona. Zajebiście, mamy remis. Nie ma co. Chociaż czekaj. Może na koniec jakieś kiwki. Albo nie. No co ty zrobiłeś? O, dobrze, Szlikol.
Złe podanie i strata w środku pola.
No, bierz tą piłkę, podaj mu, możemy jeszcze to wygrać.
Raheem Sterling.
Sterling, nadzieja w tobie, że ty to dobrze dośrodkujesz.
To chyba ostatnia akcja w tym meczu. Ostatnia szansa na to, by
Tak, ostatnia, the last chance! I Palikot spudłował!
mocno do dziury, ale nie ma.
<laughs>
Ciągle się rzeczywiście jak nie sięgnął tej piłki.
Kurde, normalnie mu żyły pourywam.
No i nici z bramki następnym razem muszą być dokładniejsi.
Nie. Kurde no.
Mógł wykończyć to dośrodkowanie lepiej.
Ale będzie remis.
Źle do tego się przyłożył i piłka minęła słupek.
Będzie remis jak nic. Sterling, coś ty zrobił.
Shaqiri.
O, dzięki.
Przejęcie w środku pola, teraz oni mogą zaatakować.
Carrick, kurde, idioto. No i 1-1.
Sędzia odgwizduje koniec meczu.
Remis. Mecz wyrównany.
Kończy się on remisem.
Naprawdę mnie się epicko podobało. Trochę podarłem mordę, trochę narage'owałem się na nich, ale opłacało się.
Ładny mecz zakończony remisem i sprawiedliwy rezultat.
Pan Gerrard jest dzisiejszym bohaterem tego meczu i on dostaje kolejny raz buffa.
Szkoda, że to już koniec. Czas pożegnania. Żegnają się Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.
Ale to oczywiście w następnym meczu. Pięknie Anglia. I ja nie sądziłem, że oni zremisują. Naprawdę jestem z nich coraz bardziej dumniejszy. Bo oni z mecza na mecz starają się coraz lepiej wyprowadzać akcje, ale no mieli trudności, bo Niemcy, bo Royce, bo Lewy i tak dalej. Ale no mecz... Ja myślałem, że mnie zjedzie ten hop. Pięknie, bramki tutaj Gerrard, naprawdę. Tylko ciekawi mnie, dlaczego Rooney ma najlepszą ocenę. Kto go wie, może błąd systemowy. Ale zajebiście, nie no, mnie się po prostu podobało. No co, pizduś plastuś, jesteś pizduś plastuś, byłeś, jesteś, będziesz. Ty, kurde, sukwo. No, pięknie, dziękuję, no, zajebiście. 15 strzałów, z tego 10 celnych. OP, dobra. I jeden punkt, ale dalej mamy pozycję spadkową. Ale to nie znaczy, że to jest w ogóle powód do płaczu, bo remisy też są dobre i naprawdę jestem zadowolony z tego remisu. I to jest dla mnie tyle. A, i jeszcze paczuszkę otworzymy za 7,5. Nie otworzyłem paczki za stoka razy 2, bo nie było mnie dzisiaj stać za bardzo. Ale sobie od jedną otworzyłem tak na PW. No nic specjalnego mi nie wypadło. Dobra, no 5 Hiszpanów, jeden Turek, którego sprzedałem na Quicksellu, bo ja Turków nie składam. Dobra, otwieram paczuszkę z Falcao za 7,5 kafla. I zobaczymy, co nam wypadnie. A jak nic ciekawego, to kończymy odcinek. Co tam wypadło? O, jakiś syf, jak nic. Syf syfów. Dobra, tu widzę, że to wszystko pójdzie do klubu, a reszta na Quicksella. Dobra, kończymy już odcinek i ja wam dziękuję za obejrzenie kolejnego odcinka z FIFA 14 Ultimate Team. Jeżeli wam się spodobał odcinek, możecie ocenić, skomentować, zasubskrybować. No i liczę, że następny mecz będzie prostszy lub taki właśnie jaki był dzisiaj, bo no tu były emocje, tu widać, tu koleś grał też całkiem dobrze i ja mu nie mam nic do zarzucenia poza tym, że troszeczkę no failował. Ja miałem wiadomo więcej przejęć, ale to ja tak zawsze mam. Dobrze, trzymajcie się, na razie, yo.